Nowy Ład trzy zero, czyli co kombinuje rząd na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Z zapowiedzi Ministerstwa Finansów wynika, że planują uproszczenie podatków V A T, ZUS i C I T. Oczywiście, mm, jak się wgłębi w te propozycje uproszczeń, to ma się wrażenie, że chodzi tylko i wyłącznie o taką retorykę, a te uproszczenia mają spowodować zwiększenie wpływów. Konkretnie, jeżeli chodzi o C I T, to głównie mają majstrować przy estońskim C I T-cie. E, mianowicie mają ograniczyć, takie są plany ograniczenia estońskiego C I T-u, wykluczenia z niego usług oraz ograniczenia możliwości stosowania w spółkach, które nie zatrudniają w ogóle pracowników. Teraz, y, jest taki okres, y, przejściowy, w którym można nie zatrudniać odpowiedniej ilości pracowników, a z estońskiego C I T-u można korzystać. Jeżeli chodzi o, y, V A T, y, to jest planowane ujednolicenie składek, <laughs> czyli czytaj podwyższenie składek. Nawet mówi się o, y, wprowadzeniu s-, y, owatowania takich usług jak edukacyjne i medyczne. No, byłby to odważny krok, ym, i mocno obciążający społecznie. Zobaczymy. No i jeżeli chodzi o ZUS, to mówi się o zwiększeniu kwoty składek zusowskich od człon-, od wynagrodzenia członków zarządu, na przykład w spółkach z o o.